Jestem przeciwnikiem rodeo i w ogóle przeciwnikiem różnych form eksploatacji zwierząt. Jeżeli chodzi o uzasadnienie, dlaczego nie popieram tego rodzaju rozrywki, to zacznę od międzynarodowego w ogóle spojrzenia na tą archaiczną tradycję. Imprezy rodeo zostały zakazane w dużej części Stanów Zjednoczonych i Kanady. Całkowity zakaz, jeżeli chodzi o Europę, na pewno jest w Wielkiej Brytanii i w Holandii. Tradycja rodeo istniała też na przykład w Australii, tam też rodeo jest zakazane, a od 2022 roku rząd Nowej Zelandii też pracuje nad zakazem rodeo i te zakazy międzynarodowe są spowodowane dwoma głównymi przyczynami. Po pierwsze z powodu zadawania zwierzętom bólu, cierpienia i traumy podczas i treningu, i samych występów rodeo, co jest wbrew ustawom o dobrostanie zwierząt w tych wymienionych krajach, więc tego rodzaju wątpliwa rozrywka łamie normy i zasady prawodawstwa w danym kraju, a po drugie zakaz jest wywołany też przyczynami społecznymi, to znaczy rośnie sprzeciw społeczny względem męczenia zwierząt dla rozrywki, która jest okrutna i w zasadzie uzasadniona wyłącznie zyskami finansowymi, a ta rosnąca świadomość społeczna jest wykazywana w sondażach, które są rozpowszechniane przez organizacje pozarządowe w różnych krajach Europy i poza Europą, i spadek poparcia społecznego dla wykorzystywania zwierząt w rodeo jest dosyć klarownie widoczny, jeżeli przejrzy się taką, powiedzmy, historię piętnowania tej tradycji przez różne NGOsy w różnych częściach świata. Jeżeli chodzi w ogóle o wspomniane cierpienie zwierząt, bo ono jest kluczowym argumentem, to przypadek rodeo wydaje mi się wyjątkowo demoralizujący, ponieważ tutaj trzeba by się odwołać do wiedzy dotyczącej neurobehawioru gatunków wykorzystywanych, czyli przeżuwaczy parzystokopytnych, mam na myśli byki i cielęta, i nieparzystokopytnych koniowatych, czyli koni. Wiedza ta mówi, że i byki, i konie to są z natury łagodne i spokojne zwierzęta, które nie wierzgają, nie rzucają się po pastwisku. Żeby wywołać i obserwować te reakcje, które podczas rodeo są obserwowane, to trzeba wywołać u tych zwierząt panikę, przerażenie, czyli wywołać agresywne albo defensywne reakcje i organizatorzy rodeo stosują świadomie i celowo tego rodzaju przemoc, żeby wywołać, czyli stosują stresory bólowe między innymi, co jest sprzeczne z polskim ustawodawstwem. Podsumowując, po pierwsze roślinożerne przeżuwacze i konie są ewolucyjnie wyjątkowo płochliwymi zwierzętami, więc potęgowanie u nich panicznego strachu w celach wątpliwej rozrywki jest z perspektywy zoopsychologicznej i bioetycznej czystą torturą. A po drugie, powszechny brak akceptacji nie powinien być przez nasze rodzime instytucje i władze samorządowe, nie powinno się o tym zapominać. Jeżeli rośnie w skali międzynarodowej społeczna świadomość takiego bezsensownego okrucieństwa, to absolutnie nie wolno w XXI wieku kultywować tego rodzaju wątpliwej rozrywki. To jest archaizm i on powinien zostać wstydliwym wspomnieniem jedynie.
również w Polsce. Między innymi dlatego, żebyśmy nie byli postrzegani jako obyczajowa prowincja Europy, jako jakaś peryferia cywilizowanego świata, który powoli zapomina o rodeo. Więc mam nadzieję, że my również nie będziemy zadawać pytania, jak ograniczyć, jak zakazać, tylko kiedy i jak najszybciej to zrobimy.